Czasami są takie sytuacje, że masz jakieś wydarzenie, o którym chcesz nakręcić materiał, ale temat potem się odsuwa, odsuwa, przykrywa jakąś kampanią wyborczą, jakimiś dużymi awanturami i tak dalej, i sprawa znika. A potem pojawia się ktoś, kto sprawę ci przypomina i okazuje się, że coś, co wydawało ci się odległe na poziomie Europy czy świata, puka do twoich drzwi i mówi: halo, tu w Polsce takie rzeczy też się dzieją. Zapraszam was na rozmowę z człowiekiem, z którym pogadamy o tematach energii. I to nie tylko o Hiszpanii.
Ludzie niestety nie są przygotowani. Ludzie tak naprawdę patrząc przez Hiszpanię, to co się wydarzyło, ludzie nadal o tym nie myślą.
Mhm.
Ludzie cały czas patrzą na to przez pryzmat tego, że w gniazdku prąd cały czas jest, mnie to nie dotyczy.
Mhm. Ile osób traktuje poważnie sytuację, w której tego prądu może przez dłuższy czas nie być?
Uważam, że to nie jest duży procent na dzień dzisiejszy. W momencie, kiedy mamy odcięcie od strony energetyki, z automatu wyłącza się tam też falownik. Jednym słowem, nie jesteśmy w stanie z tego prądu skorzystać.
Okej.
Co nam przychodzi tutaj z fajnym rozwiązaniem? Banki energii. My możemy zarządzać tym bankiem energii. Oczywiście, w bardzo prosty sposób. Zbudować do tego tak zwaną automatykę i zacząć tak naprawdę korzystać z tego prądu, który jesteśmy w stanie sobie zgromadzić.
Mhm.
To jest jedna rzecz. Druga rzecz, również możemy do tego dorzucić agregat. Tak naprawdę jako społeczność sąsiedzka jedyne, co możemy gdzieś zgromadzić prąd, to są tak zwane UPS-y, które zawsze istniały, istnieć będą i tylko tyle.
Dzisiaj moim gościem jest Hubert Dopiera. Człowiek, który od wielu, wielu lat zajmuje się profesjonalnie energetyką, elektryką, sterowaniem wszelkiego rodzaju systemami elektronicznymi.
Witam Cię, Radku.
Hubert pojawił się w moim życiu zupełnie znienacka, jako klient, który po prostu gdzieś tam korzysta z usługi. I rozmawialiśmy o sytuacji, która mocno przypomniała mi blackout w Hiszpanii. Ty mieszkasz w miejscowości niedaleko Leszna, w której normą jest sytuacja, w której pod wpływem właśnie deszczu, wiatru, śniegu następuje odcięcie prądu. Czy taka mała Hiszpania, takie wycięcie energii na kilka godzin to jest coś, co u was jest normą, czy jest to traktowane przez ludzi jako jakieś wielkie wydarzenie, którego trzeba się bać?
Nie, jest to traktowane u nas jako taka norma ze względu na to, że no, gdy tylko zawieje troszeczkę mocniej wiatr, gdy mocniej popada deszcz, czy spadnie trochę więcej śniegu, no niestety te linie energetyczne są przestarzałe, no i potrafi wyłączyć nam prąd na kilka godzin, kilkanaście godzin, albo czasem nawet i cały dzień.
Okej, cały dzień dla zwykłego domu jednorodzinnego, no to jest katastrofa, bo tak, leci lodówka, leci zamrażarka, światła nie ma, nie ma czym otworzyć bramy i tak dalej.
Tak.
No przecież dzisiaj masę rzeczy mamy skomputeryzowanych z jednej strony, ale zasilanych i sterowanych elektrycznie z drugiej mańki. Jak żyjecie w takiej gminie, w takim miejscu, które jest odcinane od prądu na godziny albo całe dni?
No niestety nie jest to tak do końca łatwe, ze względu na to, że patrząc przez pryzmat tego, co wspomniałeś, czyli tak zwana lodówka, którą no każdy ma w domu, tak?
Mhm.
Czy też wiele innych urządzeń, które są nam potrzebne do codzienności, do tego naszego codziennego życia, no powodują to, że bardzo często jest to dla nas wielkim utrapieniem.
Jak patrzyliśmy na te zdjęcia, na materiały, które przesyłane były z Hiszpanii, teraz w czasie tego blackoutu, który wyciął nam całą Portugalię, całą Hiszpanię, połowę Francji, kawał Belgii i tak dalej, tam dotknięte zostały problemem 55 milionów ludzi. To jest w ogóle jakaś szalona ilość. W Polsce mamy niecałe 37 milionów mieszkańców, czyli takie prawie dwie Polski zostały pozbawione prądu na czasami wiele godzin, bo przecież część tych regionów była pozbawiona prądu przez prawie dobę. Na obrazkach, które nam pokazywano w mediach, widzieliśmy ludzi, którzy po prostu wyszli sobie z pracy, no bo prądu nie było, nie ma jak pracować, i siedzieli na trawce w parku, spędzali luźno ten dzień, dzień słoneczny, 20-25 stopni. Jak wygląda twoja gmina, jak wygląda twoja miejscowość w momencie, kiedy taka awaria prądu na całą dobę następuje na przykład w zimie, kiedy jest śnieg, kiedy jest zimno, kiedy no, trzeba się jakoś poratować, a przecież masa ludzi na mocy tego, co było promowane bardzo mocno, czyli fotowoltaika, czyli pompy ciepła, jakieś rekuperatory i tak dalej, dzisiaj uzależniła tak naprawdę komfort swojego domu, tą możliwość normalnego mieszkania od dostępu do prądu. Jak to wygląda u was?
Tak, no niestety pojawia się w tym momencie drobna panika. Drobna, można to powiedzieć, ze względu na to, że miejscowość, w której mieszkam, jest mała, jest mała społeczność, ale to niestety już jest jakaś panika, no bo tak naprawdę większe miejscowości są ratowane jako pierwsze.
Mhm. Mhm.
Mówię tutaj kolokwialnie trochę ratowane, natomiast no tak to faktycznie wygląda. Natomiast miejscowości, gdzie mieszka kilkanaście osób, no pojawia się już to duży problem, nie? No, trzeba na początku zabezpieczyć się, żeby no, ta rzekoma lodówka przestała nam się rozmrażać, gdzie no, ludzie mogą stracić jakieś tam rzeczy, które w niej trzymają, gdzie tak naprawdę nie jesteśmy w stanie sobie poradzić w codziennych takich sprawach. Z reguły każdy płyta indukcyjna, tak, czy też pralka, czy cokolwiek, no wszystko nam się zatrzymuje.
Mhm. No ale wiesz, no, wyprać ciuchy możesz 2 dni później, jak prąd wróci, gotowanie, to jest na pewno problem.
I tak.
Czy ty masz doświadczenia ze swojego własnego domu? Jak wygląda takie właśnie wycięcie prądu, taki blackout w okresie lata czy w okresie zimy? Jakie to są różnice?
Lato jest powiedzmy okresem takim, gdzie ludzie radzą sobie lepiej, tak? Z reguły mamy tam, jest cieplej, potrafimy sobie z takimi rzeczami radzić.
Mhm.
Natomiast zima, no niestety, ogrzewanie. No, w dzisiejszych czasach tak naprawdę ogrzewanie jest jedną z rzeczy, która pozbawimy ją prądu, no zaczyna nam się w domu robić zimno.
Mhm.
No to już nie jest komfort, nie? Więc
Ale to nawet jak ludzie mają i ogrzewanie inne niż w tym momencie elektryczne pompą ciepła. No ja taki przypadek znam akurat. Mam znajomego, który ma instalację skomputeryzowaną w pełni, z termostatami i tak dalej, która mimo tego, że zasilana jest gazem, to do pracy potrzebuje prądu, bo nawet głupi ten płomyczek zapalający płomień gazowy jest sterowany elektrycznie i w momencie, kiedy on nie ma zasilania, po prostu wyłącza się dla bezpieczeństwa całkowicie.
tak. Mhm. Tak. Ale rzeczywiście, Kocioł gazowy na pewno nam się nie uruchomi.
Mhm.
Pompa od cyrkulacji wody centralnego ogrzewania no nie uruchomi się.
Okej.
Więc jednym słowem całe ciepło, które mieliśmy zgromadzone, czy to w podłodze, czy w grzejnikach, no bardzo szybko się wychłodzi, zresztą no, każdy z nas wie, jak to szybko działa. No i tak naprawdę pozostajemy już bez ogrzewania. No, mając na zewnątrz temperatury ujemne, w przeciągu kilku godzin temperatura jest w stanie spaść o 10-12 stopni. No to niestety pozbawiamy się całkowicie tego komfortu już życia. Nie mówiąc o kolejnych aspektach, tak?
Mhm.
Raz, że zaczyna nam się robić zimno. Z reguły też woda, która nam płynie w kranie, no niestety ciepłej też już nie jesteśmy w stanie wtedy uzyskać.
Mhm.
No wszystkie rzeczy, które potrzebne nam są do normalnego życia, zaczynają nam znikać i to bardzo szybko.
Okej. Czy to jest tak, że jesteśmy uzależnieni w tym momencie tylko i wyłącznie od urzędu gminy, od jakichś służb technicznych, samej energetyki oczywiście, jakichś tam służb awaryjnych i tak dalej? Czy jest coś, co ludzie mogą zrobić w międzyczasie? No bo wiesz sam, zgromadzenie, czy powiedzmy przygotowanie sobie bańki paliwa, która może zasilać samochód, żeby z takiego miejsca uciec, no to jest coś, co właśnie w warunkach małej miejscowości, gdzie są domy jednorodzinne, gdzie są garaże, jakieś zagrody, to nie jest wielkim problemem. Czy w ogóle twoi sąsiedzi myślą w tych kategoriach? Jeżeli tak jak sam mówisz, u was się to zdarza bardzo, bardzo często. Czy ludzie są przygotowani?
Ludzie niestety nie są przygotowani. Ludzie tak naprawdę, patrząc przez Hiszpanię, to co się wydarzyło, ludzie nadal o tym nie myślą.
Mhm.
Ludzie cały czas patrzą na to przez pryzmat tego, że w gniazdku prąd cały czas jest, mnie to nie dotyczy.
Mhm.
Ale tak naprawdę dotyczy to nas każdego. Tak jak tutaj siedzimy, każda jedna osoba jest od tego uzależniona. A dlaczego? Dlatego, że w momencie, kiedy nastąpi taki blackout, dopiero wtedy zacznie się siać ta panika. My z mojej społeczności wiemy to dość często. W momencie, kiedy wyłączają prąd, wiemy, że już musimy się w jakiś tam sposób zacząć zabezpieczać. Ale i tak, i tak nie idzie to w dobrym kierunku.
Mhm. Czy jakbyśmy poszli dzisiaj przez twoją miejscowość i zapytali, zapukali do wszystkich drzwi, czy ma pan odłożone, nie wiem, baterię, czy ma pan latarki, czy ma pan jakąś kuchenkę gazową, czy ma pan do tej kuchenki butlę, czy potrafi pan gotować jeszcze na przykład na gazie i tak dalej. Jakbyśmy zadawali te pytania, jak myślisz tak procentowo, ile osób traktuje poważnie sytuację, w której tego prądu może przez dłuższy czas nie być?
Uważam, że to nie jest duży procent na dzień dzisiejszy.
Mhm.
Natomiast w bardzo prosty sposób. No dzisiaj wszyscy jesteśmy uzależnieni od prądu jak od tlenu. To jest dla nas dzisiaj najważniejsze. W bardzo prosty sposób. Wszyscy jesteśmy w stanie się od tego zabezpieczyć.
Mhm.
Wystarczy, no dzisiaj praktycznie, nie wiem, 60-70% domów ma już swoją fotowoltaikę. Ale w momencie, kiedy jest zanik napięcia, co nam daje ta fotowoltaika? No nic.
Ale przecież ona dalej generuje prąd.
Tak, ale w momencie, kiedy mamy odcięcie od strony energetyki, z automatu wyłącza się tam też falownik. Jednym słowem, nie jesteśmy w stanie z tego prądu skorzystać.
Okej.
Co nam przychodzi tutaj z fajnym rozwiązaniem? Banki energii. To dzisiaj jest tak naprawdę jedną z najlepszych rzeczy, którą daje nam świat do tego, że możemy tą energię zacząć gdzieś gromadzić. W momencie, kiedy wyłączą nam prąd, możemy korzystać z tego banku energii.
Ale on jest podłączony w taki sposób, że to ty decydujesz, kiedy z niego korzystasz, czy to jest tak samo jak w przypadku fotowoltaiki, moment, w którym wyłącza się zasilanie, kiedy wyłącza się kontakt w ogóle z siecią tą ogólnopolską, te instalacje też są blokowane. Jak to działa?
My możemy zarządzać tym bankiem energii. Oczywiście, w bardzo prosty sposób. Zbudować do tego tak zwaną automatykę i zacząć tak naprawdę korzystać z tego prądu, który jesteśmy w stanie sobie zgromadzić.
Mhm.
To jest jedna rzecz. Druga rzecz, również możemy do tego dorzucić agregat, który w momencie, kiedy, no bo wiadomo, energia, którą zgromadziliśmy w banku energii, wiadomo, że ona się kiedyś też skończy.
Mhm.
Ale poprzez zbudowanie tej automatyki jesteśmy w stanie w bardzo prosty sposób pomóc sobie, mając tak naprawdę też dostępny agregat. Agregat w tym momencie załącza się i doładowuje nam ten bank energii. Dalej jesteśmy uniezależnieni od energii zewnętrznej. I w taki sposób jesteśmy sobie w stanie bez żadnego problemu poradzić.
Wiesz co, to mi trochę pachnie takim właśnie podejściem preperskim, grubą folią. No ci, którzy mnie znają, wiedzą, że ja z grubą folią nie mam problemu, ale wiele osób traktuje tego typu działania jako nadmierne. To znaczy, okej, no mam tą fotowoltaikę, żeby obniżyć sobie koszty rachunków, przynajmniej taka była obietnica od ludzi, którzy ją sprzedawali.
No tak.
Potem dałem się namówić na pompę ciepła. Niestety masa ludzi w Polsce została na pompach ciepła oszukana, bo były to pompy sprowadzane do krajów o dużo wyższych temperaturach średnich, o zupełnie innych temperaturach w okresie zimowym, jakieś tam pompy z terenu Włoch czy skądkolwiek indziej.
Zgadza się.
Ja widzę dzisiaj, choćby przez to właśnie, że też znam ludzi z tej branży OZE, którzy instalują, którzy sprzedają sprzęt na rozsądnych warunkach jakby importowany czy oferowany. Wielu ludzi dzisiaj nie ufa ludziom, którzy siedzą w energetyce. Nie ufa ludziom, którzy właśnie korzystają z tych programów rządowych, podnoszą ceny swoich rozwiązań i tak dalej. Czy to jest coś, co warto, nie wiem, czy można w jakikolwiek sposób sprawdzić, czy można się upewnić, że ktoś, kto przychodzi do ciebie z ofertą, nie próbuje cię narżnąć, nie próbuje cię oskubać w jakikolwiek sposób?
No niestety, na to trzeba zwracać naprawdę baczną też uwagę. Niemniej jednak patrząc przez, no oczywiście są w tym kraju jeszcze, myślę, ludzie, którzy chcą nam pomóc i zrobić to dobrze, po to, żebyśmy tak naprawdę mogli uniknąć tego typu sytuacji, jak wydarzyła się w Hiszpanii.
Mhm. Mhm.
Nie ma co tutaj mówić, ja daleki jestem od tego, żeby brnąć w jakieś teorie spiskowe czy cokolwiek. Natomiast powinno nas zacząć to uczyć, w jakim kierunku powinniśmy pójść. Powinniśmy tak naprawdę być przygotowani w każdym momencie na to, że możemy zostać pozbawieni tej energii z zewnątrz.
Mhm. Okej, ja mając swoje mieszkanie na szóstym piętrze w bloku w centrum dużego miasta, Mam zabezpieczenie na poziomie takim, które no, według mnie jest racjonalne, tak? Czyli jakaś tam kuchenka gazowa z dwoma palnikami, do niej w tej chwili chyba z 19 takich wsadów, które pozwalają nam przez kilka dni nawet gotować. Zapas ryżu, makaronu, takich prostych rzeczy, które można przechowywać całymi miesiącami, duże zbiorniki na wodę z jakimś kranikiem i tak dalej. Czyli ja jestem w stanie w sytuacji naprawdę awaryjnej na te 2-3 dni zamknąć się w chałupie, nie wychodzić z niej, z jakimś tam ograniczonym oczywiście korzystaniem z chemicznej toalety na balkonie. Powiedzmy, że jestem w stanie stworzyć sobie twierdzę z własnego mieszkania. Ta moja czwórka plus pies, jesteśmy w stanie przetrwać właśnie 2-3 dni spokojnie, bez żadnego kontaktu ze światem zewnętrznym. Co można zrobić od strony energetycznej? Bo ja w ogóle na stronę elektryki nie patrzyłem. Wyszedłem z założenia, że okej, mamy sytuację awaryjną na terenie miasta, no to zostaje nam to najbardziej proste rozwiązanie, jedno bateryjne radio z zapasem baterii, żeby słuchać informacji na temat tego, gdzie przyjedzie jakiś, nie wiem, zbiornik z wodą, gdzie będzie dostęp do jakichś sytuacji awaryjnych. Natomiast no, w moim planie utrzymania się jako rodzina w tym czasie, ja po prostu wychodzę z założenia, że jeżeli faktycznie prądu nie ma dłużej niż te powiedzmy 6, 8, 10, 12 godzin i zaczyna mi się rozmrażać zamrażarka, zaczyna mi się rozmrażać lodówka, my po prostu przerabiamy, korzystając z innych elementów, przerabiamy to jedzenie, które nam grozi zepsucie jego, przerabiamy na coś, co już jest usmażone i czy tam, nie wiem, ugotowane, próbujemy sobie radzić. Czy są rzeczy, które można zrobić w bloku, właśnie żeby zachować sobie ten dostęp do zasilania lodówki, do jakichś takich najprostszych spraw?
I tak, i nie.
Mhm.
Patrząc przez pryzmat, powiedzmy, spółdzielni mieszkaniowej, no wiadomo, że nie jest to prosta sprawa, żeby się...
No z nimi się nie da gadać.
No właśnie, więc tak naprawdę jako społeczność sąsiedzka jedyne, co możemy gdzieś zgromadzić prąd, to są tak zwane UPS-y, które zawsze istniały, istnieć będą i tylko tyle.
Mhm. Ale co wtedy mówisz, żeby zabrać UPS-a spod komputera dziecku spod biurka i podłączyć do niego lodówkę? Czy w ogóle myśleć o tym, żeby kupić...
No może to pomoże na chwilkę, natomiast no niedługo, tak?
Mhm. Mhm. Czyli po prostu zainwestować fizycznie w zabezpieczenie swoje, w ramach ubezpieczenia kupić sobie jakiś magazyn prądu, który będzie tą lodówkę na przykład podtrzymywał.
Dokładnie tak.
Okej, dobra.
Dokładnie tak.
A co można zrobić, jeżeli właśnie tak jak u ciebie, no mieszkasz jednak było, nie było, gdzieś tam w małej miejscowości, jest wolno stojący dom, jest jakieś gospodarstwo, jakiś budynek firmy. Co w takich sytuacjach? Układ, o którym mówisz, czyli co, magazyn energii plus generator? Może sam generator wystarczy, sam agregat.
No tak, ale w momencie, kiedy mamy już w domu, a większość ludzi ma fotowoltaikę, tak? I tak naprawdę oddajemy ten prąd do sieci, no i bądź co bądź nie odzyskujemy go ani w 100%, ani nawet tam w 80%, czy jak to można by było jeszcze tam nazwać.
Mhm. No, umówmy się, rozmowa na temat tak zwanych nowych zasad rozliczania to jest temat na osobną, ciężką rozmowę.
Tak, tak, zupełnie inny temat. Dlatego też bardzo ważne jest w tym momencie, żeby zabezpieczyć siebie, czyli ten tak naprawdę bank energii jest w tym momencie, uważam, najlepszym rozwiązaniem, które pozwoli nam tak naprawdę uniezależnić się od tego, co może się wydarzyć.
Mhm. Mhm. Czyli, żebym ja to dobrze zrozumiał, jako takie ostateczne, ostateczne rozwiązanie zabezpieczające mamy ten agregat prądotwórczy, natomiast jeśli mamy tą fotowoltaikę na firmę, mamy tą fotowoltaikę założoną na domu, to sugeruję, żeby postawić bank energii i nie tylko korzystać z niego jako to ostateczne rozwiązanie, ale wykorzystywać go na co dzień, żeby po prostu właśnie przez siebie wyprodukowaną energię zużywać we własnym zakresie.
Oczywiście tak.
Dobrze myślę?
Tak, oczywiście, że tak.
Okej.
Uważam, że im mniej prądu oddajemy do sieci, tym lepiej na tym wychodzimy.
A to nie jest tak, że na przykład zakład elektryczny, powiedzmy ten energetyczny, w którym pracujesz, jakieś Taurony, Enea i tak dalej, że oni mogą ci narzucić na przykład pewien, nie wiem, system, pewien algorytm tego, kiedy ten prąd pobierają, kiedy nie, czy jak to wygląda od strony prawnej? No bo to wiesz, pytam dlaczego? Dlatego, że to oni to prawo piszą, to ich lobbyści, to ich działacze, nazwijmy to, przychodzą do Sejmu i mówią, zróbcie nam tak, zróbcie nam siak. Czy my jesteśmy w stanie dzisiaj, mając powiedzmy ten pełen komplet, tak, czyli dostaliśmy dotację, albo sięgnęliśmy po dotację, bo tego nikt nie rozdawał, to trzeba było poprosić.
Oczywiście, że tak.
Poprosiliśmy o dotację, dostaliśmy kasę na fotowoltaikę. Poprosiliśmy o dotację, dostaliśmy kasę na pompę ciepła.
Jesteśmy na pompie ciepła.
W tej chwili powiedzmy idziemy po kolejny element, bo z tego, co mówiłeś mi jeszcze przed nagraniem, no na te banki energii też jakieś tam pieniądze można teoretycznie dostać. Co się dzieje, kiedy dokładamy do tego aparat, powiedzmy ten aparat prądotwórczy? Czy to jest tak, że w urzędzie gminy dopasują, dopracowują, czy tam dopisują nam do nazwiska znaczek, że jesteśmy foliarzem, płaskoziemcą, ruską onucą i tak dalej, czy wszyscy to mają w nosie, a my sami po prostu podejmujemy decyzję we własnym zakresie?
Nie, sami podejmujemy decyzje w własnym zakresie. I tak naprawdę zachęcam do tego, aby te decyzje podejmować, ze względu na to, że jesteśmy w stanie się tak naprawdę uniezależnić od zewnętrznego źródła energii.
Mhm.
Nie mówię tutaj, żeby pójść całkowicie w off-grid, bo to też, no, bądź co bądź, może to nie jest też najlepsza droga.
Okej.
Natomiast
Off-grid, czyli sytuacja, w której w ogóle nie mamy połączenia z siecią, sami sobie prąd produkujemy, sami go zużywamy.
dokładnie. Dokładnie, dokładnie.
Okej.
Natomiast patrząc przez pryzmat przyszłości i bank energii, i agregat prądotwórczy oraz tak naprawdę pozyskiwanie energii giełdowej czy cokolwiek, jest nas w stanie naprawdę pomóc nam w obniżeniu naszych rachunków.
Mhm.
I to bardzo mocno, znacząco.
Okej. Czyli z jednej strony pracujemy już dzisiaj na cenie, z drugiej strony budujemy system, który w sytuacji, tak jak u ciebie, kilka godzin, czy dzień, czy dwa bez prądu, pozwoli nam to zabezpieczyć.
Tak.
Czy taki generator, taki aparat prądotwórczy jest w stanie przepracować właśnie 1, 2 dni non-stop, czy jak to wygląda? Jak wygląda trwałość takich urządzeń?
Ale rzeczywiście, wszystkie tego typu urządzenia, czyli generatory, one są przygotowane do pracy ciągłej.
Okej.
Najważniejsze dla nas jest tylko to, żeby zabezpieczyć się w odpowiednie paliwo, które jest nam w stanie dostarczyć nam prąd przez najbliższe, nie wiem, 24, 72 godziny, 48, 72 godziny.
Mhm.
I tak naprawdę to już nas ratuje od wielu sytuacji, które mogą się tak naprawdę w życiu zdarzyć.
Jak najdłużej czas, ile najdłużej byliście bez prądu, jeśli chodzi o twoją miejscowość?
24 godziny.
Wow. No to już jest poważny bałagan.
Tak, to jest poważny bałagan.
To chyba nawet taka porządna, otwierana tylko od góry zamrażaczka nie wytrzyma takiego czasu, nie?
Nie, nie wytrzyma już tak praktycznie nic. Tak naprawdę wszystkie nasze zapasy no, znajdują się w koszu, tak? Jeżeli ich nie zdążymy przetworzyć w danym momencie, no to tak naprawdę są do wyrzucenia.
Mhm.
No to nie tylko to. Wyobraźmy sobie, no nie korzystamy ani z wody ciepłej, w domu mamy zimno. No naprawdę to nie jest nic fajnego. W szczególności zimą, nie?
No tak, bo sama woda płynie z kranu po prostu pod kątem, jeżeli masz dom jednorodzinny, to jest po prostu grawitacyjnie, tak, bo jest jakaś wieża ciśnień albo instalacja.
Tak. Pod warunkiem, że ta wieża ciśnienia ma zasilanie, nie? Bo jeżeli nie ma zasilania, no to za chwilę ta woda też się wyczerpuje, tak.
No tak, to ona się wyczerpuje i jest po robocie.
I też nie mamy dostępu do wody. I to akurat przy takich mniejszych miejscowościach, no myślę, że wielu ludzi jest w stanie to też potwierdzić, no w momencie, kiedy zanika prąd, znika też im woda, nie?
Okej.
Więc tak naprawdę jesteśmy odcięci od wszystkich rzeczy, które są nam potrzebne do życia.
Super. No to myślę, że tak, nie trzeba całej Hiszpanii wyłączać, żeby pewne rzeczy zrozumieć. Czy po tej awarii w Hiszpanii, po tym wyłączeniu po 55 milionom ludzi, całego zasilania na wiele, wiele godzin, czy na przykład twoi sąsiedzi, twoi znajomi, ludzie, którzy mieszkają w tej miejscowości, w której prąd też zanika, czy oni w ogóle rozmawiali z tobą na ten temat, wiedzą, że siedzisz w branży energetycznej i tak dalej?
Tak, zaczynają się już takie rozmowy. Zaczynają się już takie rozmowy i uważam, że ludzie, którzy podejmują ze mną ten dialog odnośnie tego, co tak naprawdę na dzień dzisiejszy jest im potrzebne do tego, żeby zacząć normalnie funkcjonować i przestać się bać tak naprawdę no, tego, co wydarzyło się w Hiszpanii, podejmują już tego typu rozmowy i no, myślę, że ludzie zaczynają powoli nabierać tą świadomość, tak?
Mhm.
Tego, co tak naprawdę potrzebują, to, co powinni zrobić, o co zadbać, bo to nie jest najważniejsze dzisiaj kupić sobie kolejny samochód, bo co on nam da w momencie, kiedy nam zaniknie prąd w sieci, nie?
Szczególnie jeśli będzie to samochód elektryczny.
No na przykład, tak.
<laughs> To już jest w ogóle szaleństwo.
<laughs> Ale to już jest zupełnie osobny temat, tak?
Mhm.
Ale nie, widzę, że świadomość ludzka powolutku zaczyna nabierać tempa i ludzie rozumieją tak naprawdę, cóż może się wydarzyć.
Co, tak jak przy wielu moich innych rozmowach, jak rozmawiamy o jakimś temacie, ja bardzo często dostaję potem dziesiątki pytań w komentarzach i tak jak w przypadku rozmów choćby z architektem, z Pawłem Kielarem, z ludźmi, którzy podpowiadali, czy byli gośćmi, a potem podpowiadali naszym widzom jakieś rozwiązania, czy można jakieś namiary na ciebie, gdzie ciebie można znaleźć, jakaś, nie wiem, strona internetowa, gdzie można dotrzeć do ciebie, żeby no, nie bawić się w komentarze pod tym filmem, tylko zadać pytanie, mam taką i taką firmę, mam taki i taki dom, co możecie podpowiedzieć?
Oczywiście, że tak. Oczywiście można nas znaleźć na safetypack.pl.
Mhm.
Tam jesteśmy cały czas dostępni i bardzo chętnie jesteśmy w stanie pomóc wszystkim ludziom, którzy tak naprawdę nabierają już tej świadomości, którzy wiedzą, w którym kierunku chcą pójść, wiedzą, że każdego z nas to może spotkać. Tam jesteśmy dostępni i jak najbardziej zapraszamy.
Dobra, czyli zobaczymy w takim razie, jak będzie rzeczywistość polska wyglądała, bo cały czas w naszych mediach nie ma informacji o tym, że nie tylko rozkładamy w tej chwili, czy demolujemy Ostrołękę, ale że w planach jest zamknięcie prawie 50 bloków energetycznych, że cały czas postępuje ta ozeizacja, nie wiem, czy to dobre słowo, czyli nawarstwianie tej warstwy energii niestabilnej w polskim systemie energetycznym, że Niemcy przez Polskę transportują sobie prąd z Danii do swojego zasilania czy swoich własnych farm.
Tak, zgadza się.
Myślę, że te tematy prądowe, nazwijmy to, będą nas dotykać coraz mocniej, a to jest jakaś metoda, żeby się zabezpieczyć.
Tak.
Serdeczne dzięki, Hubercie, w takim razie za spotkanie.
Ale rzeczywiście.
Państwa zapraszam jakby coś na SafetyPack, zobaczcie, skontaktujcie się z ludźmi od Huberta, żeby pogadać na te tematy.
A my co? Ja niestety mieszkaniec bloku na szóstym piętrze, chyba zacznę szukać powerbanka do zasilania mojej lodówki.
Ale rzeczywiście, zapraszam.
Ciekaw jestem, co powie żona. Dzięki serdeczne. Na razie.
Dziękuję serdecznie, na razie.